Najbardziej delikatne rolady mięsne. Pokrójcie wieprzowinę w plastry. Rozbijcie mięso tłuczkiem do sznycli. Będziecie potrzebować trójkątów serka topionego. Posmarujcie plastry mięsa serkiem topionym. Opłuczcie natkę pietruszki w wodzie. Drobno posiekajcie i posypcie mięso. Dodajcie starte na tarce ogórki kiszone. Zwijajcie ciasno. Przekrójcie rolady na pół. Owińcie rolady folią spożywczą. Gotujcie rolady na patelni z wodą przez 8 minut. Wsypcie mąkę do miski. Rozbijcie i wymieszajcie 3 jajka w innej misce. Wsypcie bułkę tartą panko na inną tacę. Zdejmijcie z rolad folię spożywczą. Zanurzcie w jajkach, w mące i ponownie w jajkach. Obtoczcie w bułce tartej. Smażcie na patelni z olejem roślinnym przez 20 minut. Pokrójcie masło na kawałki. Rozpuśćcie na patelni. Wlejcie słodką śmietankę do gotowania. Obierzcie kilka ząbków czosnku. Zetrzyjcie na patelnię. Dodajcie starty parmezan. Przygotujcie potrzebne przyprawy. Doprawcie solą. Czarny pieprz, proszek czosnkowy, suszona natka pietruszki. Smażcie rolady z drugiej strony jeszcze przez 20 minut. Wyłóżcie na ręczniki papierowe. Patrząc, jak dobrze wyglądają, tych rolad nie może zabraknąć na świątecznych stołach. Doskonale komponują się z każdym sosem lub dodatkiem.